Czy znasz domowe sposoby na zatwardzenie? Na zatwardzenie cierpi co trzeci Polak. To jedna z najczęściej występujących dolegliwości układu trawiennego, związana z zatrzymaniem lub utrudnieniem wydalania zbędnych produktów przemiany materii. Każdy organizm posiada swój własny rytm wypróżnień, który zależy od bardzo wielu czynników, takich jak regularne spożywanie pokarmów, uprawianie sportów oraz picia odpowiedniej ilości płynów. Mimo przestrzegania zasad zdrowego stylu życia może się okazać, iż i tak pojawią się zaparcia. To okresowa dolegliwość, którą można szybko wyeliminować. Domowe sposoby na zatwardzenie połączone ze zwiększoną aktywnością fizyczną oraz zmianą diety mogą przynieść szybkie rozwiązanie problemów. Co musisz wiedzieć o zatwardzeniu? Nieprawidłowości z wypróżnianiem mogą mieć dwojakie źródło przyczyn. Do pierwszej grupy zalicza się nieprawidłowy styl życia wywołujący tak zwane zatwardzenia nawykowe, ciężkostrawna, bogata w tłuszcze i uboga w owoce i warzywa codzienna dieta, nieregularne spożywanie posiłków, brak aktywności fizycznej oraz spożywanie zbyt małej ilości płynów niechybnie prowadzą do pojawienia się kłopotów trawiennych bezpośrednio wpływających na pracę jelit. Bardzo często niedostateczna ilość wody sprawia, iż mięśnie okrężnicy w jelicie grubym, którego prymarną funkcją jest wchłanianie wody, zaczynają mieć problem z pasażem treści jelitowych. Niektórzy nie mają wpływu na fakt wystąpienia zaparć, zatwardzenia mechaniczne, zażywanie antybiotyków, przewlekłe choroby, takie jak cukrzyca, niedoczynność tarczycy lub depresja i nadmierny stres mogą znacznie przyczyniać się do wystąpienia tej dolegliwości. Więcej informacji na temat przyczyn zaparć można znaleźć tutaj. H T T P w w w kropka ksenna kropka p l ukośnik kilka myślnik sposobów myślnik na myślnik zatwardzenie kropka H T M L. Jak się objawia zatwardzenie? Przede wszystkim należy bacznie obserwować swój organizm, ponieważ zaparcia mogą objawiać się w inny sposób u różnych osób. Jeśli wypróżnianie odbywa się rzadziej niż dwa dni, a stolec jest suchy, twardy i skąpy, nie wspominając o możliwości wystąpienia bólu lub przynajmniej dyskomfortu, to wówczas mamy do czynienia z zatwardzeniem. Charakterystycznym objawem jest pojawienie się uczucia niepełnego wypróżnienia, które towarzyszy po opuszczeniu łazienki. Warto mieć na uwadze, iż jest to dolegliwość okresowa, nie wymagająca wizyty u lekarza, jaką można wyleczyć domowymi metodami. Babcine metody na zaparcia, nasiadówki, picie naparu z siemienia lnianego lub kminku. Zmiana nawyków żywieniowych szybko rozwiązują problem, co pomaga na zatwardzenie. Z pewnością warto sięgnąć po dodatkowe suplementy diety i wyroby medyczne.
które znacznie skracają czas domowej kuracji. Nie zwlekaj, walcz z zaparciami. D W przypadku pojawienia się trudności z wypróżnianiem należy jak najszybciej rozpocząć leczenie, ponieważ im dłużej śluzówka jelit ma kontakt z toksynami, tym więcej zanieczyszczeń wchłania się do krwiobiegu, wywołując osłabienie, wzdęcia. Pojawiają się gazy i często przykry zapach wydobywający się z ust. Najważniejsza jest zmiana diety, w której powinno się znaleźć znacznie większe ilości błonnika, wody, nabiału, jogurty, zsiadłe mleko, kefir i maślanka oraz owoców, zwłaszcza tych z jadalną skórką, na przykład śliwki, jabłka i warzyw, buraki, rośliny strączkowe. Bezwzględnie należy wykluczyć ciężkostrawne, tłuste i kaloryczne potrawy. Należy jeść częściej, ale w mniejszych ilościach. Pomocne są ćwiczenia, zwłaszcza te działające na mięśnie brzucha, czyli świeca, nożyce, brzuszki oraz przysiady wspomagające pracę jelit. Istnieją także inne sposoby na zatwardzenie, do których zalicza się suplementy diety, wybory medyczne, na przykład Ksenna Balans pomaga utrzymać prawidłowy poziom sodu i potasu oraz czopki, co brać na zatwardzenie. Paradoksalnie zażywanie zbyt dużej ilości środków przeczyszczających może przynieść odwrotny skutek od oczekiwanego. Niebezpieczne okazują się także preparaty zawierające wapń oraz przeciwdziałające zgadze, dlatego trzeba je wyeliminować na czas trwania kuracji. Zmiana dotychczasowych nawyków żywieniowych, zwiększenie aktywności fizycznej oraz wspomaganie leczenia wyrobami medycznymi to najlepsze sposoby, by szybko pozbyć się zaparć. Jeśli jednak nie uda się ich wyeliminować w przeciągu tygodnia, to wówczas należy się zgłosić do lekarza pierwszego kontaktu.